To jest Bossman?
Nie.
To jest boss?
Nie, chyba nie.
Jak będzie coś poważnego, to mnie obudźcie. No i akurat na mnie.
O kurde, jaki piękny.
Już? Fuck. O.
O, jaki dagger zajebisty.
O, jaki griderek. I jest ten.
A tylko przeciwko undeadom.
Dobra. I co ja to teraz? Tak jest. Już robię to.
Ktoś pierdzi.
Ktoś buczy tam.
Komuś się zapętla ten dźwięk.
No.
To mam, dobra. I teraz z konikiem zagadać. Continue.